Gitara siema, tutaj Filip i dzisiaj zagramy sobie w drugi odcinek quizów. Na samym początku mówię wam, że następny odcinek pojawi się, jeśli dobijecie pięć łapek w górę, albo odcinek pojawi się za tydzień. Quizy będą się opierały, no, niczym, po prostu będą randomowe quizy. Więc zaczynamy. Wybierzemy du- drugi quiz. Jaką grę mógłbyś nagrywać na YouTube? O. Yy... Może później. Os- w ostatnim odcinku też to było. Nie chce mi się tego oceniać. No dobra. Czy mam swój kanał na YouTube? Tak. Właśnie teraz na niego nagrywam. Jakie gry wolisz? W klimacie przyszłości, w klimacie y, przyszłości, jak apokalipsy. W tera- chyba w teraźniejszości. Sorry, że mi się tak język plącze, ale no chyba to. Czy szybko denerwuję się podczas grania w gry? To zależy jakie, bo jak są takie gry na telefon, a nie wiem, na przykład jak grałem w C S A, no to się trochę denerwowałem, jak takie były głupie akcje. Znaczy to tylko czasami. E, jaki gatunek gier lubisz najbardziej? Strzelanki. Strzelanki, bo na przykład w FIFA to tak nie za bardzo umiem grać. Więc tak to nie. Mimo że gram w piłkę, to nie umiem grać w FIFA. Ale super. Co najbardziej lubisz w graniu w gry? To może można... Chyba to ostatnie granie fabuły, piękna grafika. Która gra jest według ciebie najlepsza? We FNAFa grałem, Slendera ee, też grałem, nie grałem, nie grałem. Outlasta oglądałem, nie. Albo Slender, bo FNAF też jest straszny, ale nie aż tak bardzo. Slender albo Outlast. Mi się wydaje, że Slender, bo on tak z dupy wyskakuje. To chciałbyś zarabiać na YouTube? Nie wiem, teraz nie zarabiałem na YouTubie, bo, bo tak po prostu i jest okej. Jest okej. Lubisz otwarty świat, czy skupiasz się na rozgrywce? Hmm. Chyba lubię... Aha, C S a powinienem nagrać. To będę mógł może Critical Ops nagrać. Dobra. To teraz idziemy do następnej gry. Nie będę robił tutaj przerw. Po prostu będę patrzał jakieś fajne gry.
Yy, jakbyście słyszeli yy, uderzenie młotka i tak dalej, pstryk, pstryki myszki, no to po prostu u góry mam remont pokoju, mieszkam w innym domu, a, a, a myszka to mój brat obok mnie i dlatego. E, jaki jest stan mojej duszy? Zobaczymy, jaki jest stan. Mi się wydaje, że dobry. W którym miejscu chciałbyś się znaleźć? Teraz chciałbym się znaleźć na boisku i grać w piłkę, ale tutaj e, to tak e, nie wiem, albo pierwsze to, albo drugie, bo w pierwszym nie widzę lądu, a chciałbym być też na lądzie. A nie, to jest basen na pierwszym. Yy, yy. A nie wiem w sumie. Dobra, wybiorę, że pierwsze. W którym miejscu chciałbyś się znaleźć? Jakaś impreza, jakiś koncert. Tutaj jest też fajnie na tym trzecim obrazku. Eee, chyba tu, bo chciałbym się też pobrudzić kiedyś. Znaczy, w sumie cały czas e, się brudzę na boisku, ale na takim koncercie jeszcze nie byłem. Widziałem zdjęcie, to fajnie wygląda. W którym miejscu chciałbyś się znaleźć? Eee, hmm. Chyba na pierwszym albo na trzecim. Eee, no to na trzecim. Lubię taką giełkę. Sorry. Dobrze, przepraszam za tę przerwę. Był do mnie telefon. Więc dobra, w którym miejscu chciałbyś się znaleźć? Ja lubię, jak jest miasto, duże miasto. Mosty w sumie też lubię. Eee, na moście chciałbym być. I tam dalej pewnie byłoby miasto i byłoby fajnie. W którym miejscu chciałbyś się znaleźć? Boże. Mm, nie. Chyba na trzecim, bo to jest takie fajne, duże okno i tak mógłbym wyglądać. To na trzecim. W którym miejscu chciałbyś się znaleźć? Mm, na drugim. Na drugim. W którym miejscu chciałbyś się znaleźć? Kurczę, ile tego jest? Yy, na trzecim. Nie, na trze... Na drugim. Znaczy, na pierwszym, Boże. Na pierwszym chciałbyś się znaleźć. W którym miejscu chciałbyś się znaleźć? Yy, w którym? Na drugim. W którym miejscu chciałbyś się znaleźć?
To jest takie pytanie. Na pierwszym zdjęciu. Co ta babka robi na pustyni i robi zdjęcia? Boże, nie wiem. Yy, chyba, chyba, chyba na drugim. Nie wiem, tutaj mi się żadne nie podobało. W którym miejscu chciałbyś się znaleźć? Yy, kurczę. Hmm, chciałbym się chyba znaleźć obok Hollywoodu. Twoja dusza jest znudzona. Aha, ok. Fajnie. Dobra, szukamy dalej. Mm. Zaraz chyba będziemy kończyć, ale nie wiem. Dobra, zobaczymy, jaki tatuaż powinien sobie zrobić. I jeszcze tam było obok pytanie milion coś, co on zrobił chyba z milionem. Nie wiem. Jaki jesteś? Ciekawy świata, kreatywny, oczytany, nie wiem co to znaczy, buntowniczy, przyjacielski, inny, szalony. Boże, te pyta... Yy, jaki jestem inny, no to kurde, nie jestem przecież rudy. Yy, albo pierwsze, albo drugie, albo trzecie, czyli... Nie, to są cztery odpowiedzi. Ciekawy świata, kreatywny, przyjacielski, szalony. Mm. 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 Kurczę, nie wiem. No w sumie, no... Przyjacielski niech będzie, już nie wiem. Za trudne było. Co z niniejszych podanych cenisz sobie najbardziej? Wolność, dobroć, przyjaźń, agresywność, odwagę, szczerość. Szczerość. Co e, wolisz rośliny czy zwierzęta? Zwierzęta są fajne. Poza tym mam chomika. Czy masz swojego idola, wzór do naśladowania? E, mam. I to nie jednego. Gdzie chciałbyś mieć tatuaż? Na nadgarstku, na, na ramieniu, na plecach, na brzuchu, w kilku miejscach. Na ramieniu albo na nadgarstku, nie wiem w sumie. Chyba na ramieniu. Napisz motywujący napis. Nie. Lubisz motywujące napisy? Są mi trochę obojętnie. Co lubisz? Co lubię? Słuchać muzyki, czytać książki, chodzić na spacer, bawić się z pupilem, coś innego. Coś innego wolę. Co lu- czy lubisz podróżować? Tak, uwielbiam.
Idealny prezent na urodziny to bilet do miejsca, które chcę zwiedzić, zwierzątko, bilet na, wy, na występ ulubionego artysty, skok z bungee, książka, coś innego. A, zaraz. Idealny prezent na urodziny to yy, bilet do miejsca, które chciałbym zwiedzić. Aha. Ja osobiście chciałbym zwiedzić... A, zarobiłbyś to za milion złotych. Dobra, tutaj coś jest. Eee, jakie było pytanie, bo zapomniałem. Dobra, nie wiem, przypomnijcie mi, jakie było pytanie, bo serio zapomniałem, jakie było. A, już wiem. Eee, osobiście chciałbym zwiedzić Amerykę. Nie wiem, albo Amerykę, albo Anglię. To są piękne miasta, mi się bardzo podobają. Znaczy kraje. Zabiłbyś swojego... Nie. Trzeba być głupim. Dobra, tutaj się nie wyświetla, bo mam bardzo słaby internet. Zdecydowałbyś się na operację plastyczną losowej części ciała? Czy to zależy? Yy, a niech będzie, że tak. Też się nie pokazuje. Powiedziałbyś wszystkie swoje sekrety, rzecz, którą się wstydzisz? Nie, nie powiedziałbym i trudno. Przenocowałbyś się na noc w lesie, w którym mieszkają kanibale? Pewnie. Nawet nie spał. Zrobić zamach na prezydenta? Allah Akbar, nie. Zaryz- Zaryzykowałbyś zjedzenie jednej z trzech babeczek, wśród której są dwie zatrute? No nie. Tego bym też nie zrobił. O Boże, pająk! Ja jestem arachnofobem. Kurczę, a. Wyszedłbyś do pokoju pełnego pająka na dwie minuty? Nie! Ach. Tydzień bez żadnej elektroniki żyłbym. Tylko żebym wtedy nie nagrywał dla was. Znaczy nagrywał, znaczy... No nie wiem, chyba tak. Tak, przeżyłbym. Przez pięć dni jadłbyś tylko warzywa? Pewnie. Warzywa. Najczęściej to bym ba... Nie. A, warzywa. No to jadłbym. Lubię warzywa, ale bardziej lubię owoce. Do kogo... Do, do końca życia oglądałbyś... No mógłbym. Aha, i dalej już nic nie ma. Okej. Okay. Dobra, niech będzie ostatni, bo się wciągnąłem. Jak bardzo jesteś...
Jak nie szybciej zrób, bo nie ma internetu.
Yy, dobra. Yy.
Dobra, zobaczę moją wiedzę o Powstaniu Warszawskim, która odbyła się siedemdziesiąt trzy lata temu. Podaj datę wybuchu Powstania Warszawskiego. Yy... Aha. Dobra. Ale wiedziałem, że było pierwsze. Ile dni trwało Powstanie Warszawskie? sześćdziesiąt trzy. Do października trwało. Ile dni trwało Powstanie Warszawskie? To już było. A. E, jaki procent żołnierzy powstańczych, powstańczych na początku walki wyposażono w broń palną? Około chyba dwudziestu pięciu, około dziesięciu, Boże. To nie wiem. Dobra, damy Filipinka. O! Super! Kiedy wojska sowieckie wyzwoliło Warszawę? Yy, trzeciego sierpnia? Jak? Nie, nie wiem. Co oznaczało przedstawienie? Nie wiem. <clears throat> Gdzie została podpisana kapitulacja? We Warszawie. A nie? Nie wiem. Jak nazywa się niemiecki... Czekajcie. Jak nazywa się niemiecki pojazd, który... Mhm. Nie wiem. Jak duże straty podczas drugiej wojny światowej poniosła Warszawa? Więc to znaczy U S D. Gdzie znajdował się obóz przej przejściowy duchem względu na... Nie wiem. O Boże. Jakie pseudonim nosił dowódca? Skąd ja mam to wiedzieć? O której godzinie rozpoczęła się godzina W? dwudziestej pierwszej. Jak? Kiedy podpisano układ dotyczący zaprzestania działających drugiego października. Słabo. Przepraszam, przepraszam wszystkich znawców, ech, że nie wiem aż tak dużo, bo widziałem cztery rzeczy na trzynaście. Przepraszam wszystkich. Dobra, więc ja już na dzisiaj kończę. Widzimy się w następnym odcinku. Pa, pa.